Witam kochani, dzisiaj będą szaszłyki, oto z tych piersi, z dodatkami. Czerwona cebulka, papryka i grzybki. Grzybki już sparzone są. Także najpierw pokroję mięsko na mniejsze kawałeczki i zamarynuję.
Gotowe na patyki.
Zacznę właśnie od mięsa. No i zabieram się za krojenie. A kochani, nasze szaszłyki będą dzisiaj z piekarnika. Dla każdego dostępne, bo nie każdy ma air fryer. Także dzisiaj robimy w piekarniku. Pokroję je na mniejsze właśnie cząstki i zamarynujemy za chwilkę.
Kawałeczki.
No kawałeczki takie. Kochani, oto nasze składniki marynady. Sos sojowy, papryka ostra, słodka wędzona, sól, pieprz i olej sezamowy. Akurat mamy nadmiar tego sosu sojowego, bo zawsze jak kupujemy sushi, to nam zostaje. No to trzeba go zużyć. Nie wiem, ile tutaj łyżeczka jest, może troszkę więcej. I teraz zaczynamy. O! Olejek sezamowy. Jak on się odkręca. Ile go damy? Tak nie za dużo. O, tak z łyżeczkę.
Tylko na smaczek.
Nie całą łyżeczkę może. Biały pieprz, ale nie za dużo, bo chcę dodać paprykę właśnie, która... O, ta jest ostra. Tak, ostrej papryki czerwonej i wędzonej słodkiej. I co jeszcze miałam dać? Troszkę soli, nie za dużo, bo dałam sos sojowy. I to wszystko, co nam potrzeba. Wymieszamy i dajemy do lodówki na godzinę. Musi się troszkę pomarynować.
Jak zapachniało.
No, tym sezamem, nie?
Sezamowy olejek, kochani. Przepyszny.
I wkładamy do lodówki na godzinkę. Kochani, mięsko się marynuje, a ja przygotuję teraz sobie paprykę i cebulkę. Ja muszę pokroić wszystko na mniejsze kawałeczki, poczekaj, muszę sobie coś wziąć na śmieci. Tak. Oczywiście papryka umyta. Teraz takie kawałeczki właśnie, żeby nabić na patyki.
Kochanie, ten nożyk nie za mały?
Nie, właśnie lubię go. Do takich rzeczy jest ok. I paprykę na takie, o, 3 kawałeczki. Może całej nie dam. Zobaczę, będę sobie mniej więcej, mam mięska 26 kawałków, to tyle samo będę musiała mieć papryki. O, 4, 6, 7, 9. I teraz dodamy pomarańczową. Tak na 3 pokroimy. I za chwilkę cebulę. I teraz cebulkę to w ten sposób pokroję. O tak.
I ją troszkę tak porozdrabniam. No i kochani, zaczynamy nadziewanie. Zaczynam od cebulki. Do warzyw nie dodaję nic, one same w sobie mają smak. Zresztą potem będziemy jeszcze smarować czymś. Zaczynam od cebulki, potem daję mięsko, pieczarkę, paprykę i z powrotem to samo. Czyli cebulka, mięsko. Zobaczymy, ile nam się zmieści. To jest duży patyk. Długi taki to będzie, wiesz. O, teraz dam czerwoną paprykę. I znowu to samo.
Kochani, to będą bardzo długie szaszłyki.
Tak. Ale jeszcze dodam sobie ananasa. To na sam koniec.
A to chyba na sam koniec, tak, tak.
Na sam koniec dam właśnie po kawałeczku ananasa.
A teraz po kolei.
Tak.
Czekamy, aż pierwszy szaszłyczek będzie gotowy. Żonka tutaj się morduje z nim.
No to nie jest tak źle.
Ma taką szpadę.
Ja lubię dużo cebuli. Daję dwie cebulki.
Tak, tak.
Ile mięska? 1, 2, 3, będą po 4 kawałki bym chciała, żeby było na patyku. No i chyba tak mi wyjdzie. I teraz czerwona papryka. O, będzie więcej, bo to zobacz.
No, pięknie wygląda.
Teraz dam jeszcze cebulkę.
No i chyba ananasa, kochani.
I chyba już ananasa, tak. I kawałeczek świeżego ananasa.
No i pierwszy gotowy.
Pierwszy gotowy i tak porobię. Zobaczymy, ile nam wyjdzie.
I to samo po kolei.
I to samo na ten patyk.
Cebulka, mięsko, grzybek, papryka, ananas.
Ale wiecie co? Właśnie te grzybki parzyłam.
O, miałem coś powiedzieć.
Miałam powiedzieć, właśnie te grzybki sparzyłam, a te wzięłam, zamroziłam. I teraz chcę spróbować, jaka jest różnica. Świeże grzybki umyłam, zamroziłam. I zobaczcie, jest to samo. Zachowują się tak jak parzone, także można zmrozić i to samo jest. Nie pękają.
Nie będą pękać.
Nie pękają, bo jak dacie świeże, to wam będą pękać. Dlatego zawsze albo parzymy, albo można zamrozić.
I tak wszystko musimy teraz porobić. A najważniejsze jest to mięsko.
Tak, wszystko na patyk. O, tu jakiś duży mi się trafił kawałek, to nic.
O, nie szkodzi.
Będzie dla ciebie. I mam 6 patyków, a ten ostatni to już takie, co mi zostało. Po prostu to już nakładam. Mięska już nie ma. To co jest, to już ponakładam resztę.
I tak będzie smaczny.
Tak, mamy 6 takich dużych, pięknych szaszłyków.
Takie dzisiaj dłuższe mamy z ananasem.
I piec nagrzewamy na 200 stopni i zaraz wkładamy do piekarnika. O, tego grzybka dam. Tego mrożonego. No i co tu jeszcze? O, papryka jeszcze mi została. Oj, mi się przerwała trochę. Jest ok. No i cebulkę ponabijam.
I do piekarnika.
To jeszcze popryskam troszkę oliwką. No już za chwilkę, już nadzieję, co tu jeszcze. Kochani, a nasze szaszłyki będę piekła o, na takim tym ruszcie, żeby nie były bezpośrednio na blaszce, bo one będą się gotowały, a nie piekły.
Kochania, to się nazywa chyba raszka, nie?
Porażka może. I układam. Układam tak w odstępach.
Piękne szaszłyczki.
Tak, bo nie chcę bezpośrednio dawać na blaszkę. To puszczam soki i one będą się tak normalnie gotowały. A ja chcę, żeby były fajnie podpieczone. O, zobacz jak fajnie. Akurat nam się zmieściły.
Piękne, piękne, kolorowe.
Na koniec tylko tak delikatnie jeszcze oliwką popryskamy. I do pieca nagrzanego na 200 stopni na 30 minut. Oczywiście w trakcie będziemy sprawdzać. Może przekręcimy na drugą stronę. Kochani, ja tutaj dałam troszkę sosu barbecue, jaki lubicie, troszkę keczupu i jeszcze damy troszkę sosu. O, nie odkręciłam tego dobrze.
No, kochanie.
Próbowałam.
Sriracha.
No co z nią, nie chce mi lecieć. O, wystarczy? Wystarczy, bo to jest pikantne. I tym posmarujemy jeszcze nasze szaszłyki, tak już pod koniec pieczenia. O, kochani, zapomniałam, jeszcze odrobinę oliwki. Tak, z łyżeczkę.
Oliwka?
Tak, oliwka z oliwek. Kochani, minęło 30 minut. Tak wyglądają nasze szaszłyki. A przekręcamy. O, jeszcze potrzebują czasu. Jeszcze potrzebują, dlatego że są na tym ruszcie, dlatego będzie potrzeba troszkę dłużej. O, gorące.
Pięknie pachną.
Jeszcze nie smaruję sosem, jeszcze wkładam na 10 minut.
Pięknie pachną.
Jeszcze na 10 minut wkładam je z powrotem. Ja myślę, że już pora, żeby zacząć smarować sosem. Auć, ale gorące patyki.
Tym właśnie.
Auć.
Sosem barbecue.
Tak. To już tam 35 minut w zasadzie. Nie za dużo, nie za dużo. Dużo sosu też nie chcemy. Mięsko jest doprawione, to tylko na warzywka. O, tak delikatnie. I teraz będziemy tylko podpiekać 10 minut. No i zobaczcie, kochani, jakie piękne szaszłyki. Gotowe.
Piekły się w sumie 40 minut. Ostatnie 2 minuty dałam do podpieczenia górną tylko grzankę. I zobaczcie, widzicie, jak na tym ruszcie nic nie się popaliło, a one sobie piekły się tak fajnie.
Piękne.
No teraz musimy poczekać, żeby przestygły. Co najmniej 5 minut. A, piękne.
I do tego sałatka.
Polna, z mniszka. Także za chwilkę będziemy wsuwać. No i kochani, próbuję. Zdejmę sobie tak, o, z patyka wszystkiego po troszkę, żeby to spróbować. Mięsko. Pyszne. Cebulka. Pyszne. Pycha. A do tego ta przepyszna sałatka. Bardzo zdrowa.
Sałatka z mniszka.
Smacznego, kochani, my sobie musimy pojeść teraz coś pysznego.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Ale wiesz, że ten ananas pyszny.
Na pewno.
Pycha, na drugi raz dam więcej, pycha.
I do następnego.
Na razie, kochani. I smacznego.
Pa, pa.